No cóż, przydarzyła się pierwsza porażka w 10. kolejce. Tak bywa. Staraliśmy się wygrać mecz tak jak każdy, ale no widać było, że drużyna Apatora jest bardzo zdeterminowana po ostatnich niezbyt dobrych występach i bardzo im zależało na tym zwycięstwie. No u nas nie wszystkie ogniwa pojechały tak jak w innych spotkaniach, ale to taki jest sport. Przegraliśmy i jedziemy walczyć dalej w kolejnych meczach.
No ja się czułem bardzo dobrze, jak i na torze, jak i w parku maszyn. Nie byłem zestresowany, nie byłem jakoś tam wystraszony. Bardzo fajnie mi się dzisiaj jechało i myślę, że każdemu z nas po kolei też się fajnie jechało. Na pewno był taki większy luz trochę niż na każdym meczu w parku maszyn i mam nadzieję, że będzie tak dalej.
Wie pan, to jest żużel. Pan zauważy, że te zera przytrafiły się w wyścigach, gdzie jechali najlepsi zawodnicy. To był 13 i 15 i tam każdy zawodnik, który przyjedzie czwarty, a ktoś musi, można powiedzieć, że nie spodziewamy się zera Sajfutdinowa, czy Lamberta, czy Bartka, no ale to tak jest, że jak jedzie czterech zawodników, ktoś jest czwarty.
Tak, ja nawet się założyłem z tatą tydzień temu, mówię: tato, ja jestem pewny, że my wygramy z Lublinem u siebie, że będzie naprawdę dobrze. No i jakoś tam poszło.
No wiadomo, że kiedyś trzeba było przegrać, chociaż być może mogłoby się to przytrafić w przyszłym roku. Ale przytrafiło się teraz na pewno lepiej w rundzie zasadniczej niż w playoffach. Cóż, jedziemy dalej. No prawda jest taka, że na pewno więcej zyskał na tym Apator zwycięstwie niż Motor stracił na porażce. Niemniej my do każdego meczu przystępujemy naprawdę z wolą zwycięstwa i to nie jest tak, że jakby lekceważymy jakieś spotkanie czy jakiegoś przeciwnika. Zawsze chcemy wygrać, no ale cóż, to jest sport i ktoś musi przegrać.